Cześć, z tej strony Dominik. Witam Cię na kanale BrassCode. Po naszym ostatnim odcinku stwierdziłem, że to dobry moment na zadbanie o wygląd naszej aplikacji, ale zarówno ze strony wizualnej, jak i ze strony estetyki naszego kodu, ponieważ dobrze jest mieć ustalone wytyczne i normy, które pilnują nas w tworzeniu i wymuszają na nas dobre praktyki podczas codziennego kodowania. Dlatego dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak dodać moduły CSS do naszej aplikacji. Skorzystamy sobie także z Sassa. Oprócz tego chciałbym do naszej aplikacji dodać ESLint i Prettier. Do roboty. Pytanie, czy powinniśmy używać modułów CSS? Zazwyczaj tak, ponieważ daje nam to gwarancję, że wszystkie style są tylko dla tego jednego komponentu, w którym są używane. Jeżeli nie chcemy ich używać, bo czasami potrzebujemy na przykład zresetować CSS-y w przeglądarce, wtedy po prostu importujemy to jako zwykły plik, a nie jako obiekt z modułu. Zacznijmy od modułów CSS. A czym dokładnie one są? Moduły CSS to takie pliki, w których wszystkie nazwy klas i animacji są domyślnie objęte zakresem lokalnym. Webpack na etapie budowania przekształca nazwy naszych klas i animacji na lokalne. Dzięki temu nie musimy się martwić o to, że któraś z nazw użyta dwa razy w dwóch różnych komponentach nadpisze nam style. To dokładnie zobaczysz w praktyce, jak już uda nam się dodać jakiś moduł. Chcemy od razu pracować na plikach SCSS, więc żeby to dodać na samym początku muszę do dependencji doinstalować bibliotekę Sass. Teraz, aby plik SCSS stał się modułem, trzeba zmienić jego nazwę i dopisać mu w nazwie modul. Jeszcze jedna rzecz, którą chcemy zrobić, to móc importować tego typu pliki jako obiekty, czyli mniej więcej tak. Tutaj popełniłem błąd, więc musimy form poprawić na from i dzięki temu nasz TS już nie podkreśla problemu z importem tego pliku. Tak więc udało nam się zaimportować nasz moduł. Spróbujmy stworzyć w nim jakąś klasę. Ja dla przykładu stworzę sobie klasę root, dodam jakiś prosty styl i ten styl jak obiekt dodam do naszego class name. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać w aplikacji. Jak widzisz, style się zaimportowały i nasze Moduły zaczęły działać. Pomimo że my nazwaliśmy tą klasę, a tak naprawdę nie nazwaliśmy jej nijak, tylko zaimportowaliśmy root, ale moduły dbają właśnie o to, żeby ta klasa była unikatowa. I jak widzisz tutaj string generuje się z nazwy pliku, nazwy klasy i kilku randomowych znaków. W kolejnej części będziemy chcieli dodać ESLinta do naszej aplikacji. ESLint to narzędzie do statycznej analizy kodu, która będzie nas niejako pilnować w utrzymaniu porządku, a także narzuci nam pewne standardy, których warto używać, jeżeli pracujemy w grupie. Oczywiście reguły można tam niestandardowo definiować, ale warto też skorzystać z jakichś gotowych przykładów i my tak naprawdę w dzisiejszym odcinku właśnie z takiego skorzystamy. Aby dodać ESLinta do naszego repozytorium, podobnie jak Sass, musimy go doinstalować w naszych dev dependency. Po zainstalowaniu biblioteki będziemy potrzebowali stworzyć plik o nazwie eslintrc, a w nim musimy dodać obiekt konfiguracyjny. Ja zdecydowałem się na taki obiekt, podpatrzyłem go gdzieś na internecie i wydaje mi się całkiem sensowny do użycia w naszej aplikacji i mniej więcej o to tutaj chodzi. W env określamy środowisko, czyli ta linijka mówi nam o tym, że dopuszczamy zmienne przeglądarki, na przykład console czy window. Dzięki temu w naszym kodzie, jeżeli użyjemy na przykład console log, nie będzie wyświetlane to jako błąd. Kolejna linijka mówi nam o standardzie ECMAScript 2020. Linijka extend pozwala na korzystanie z gotowych reguł ESLinta, które już kiedyś ktoś przygotował i ja zdecydowałem się na rekomendowane ustawienia dla Reacta, dla TypeScripta oraz Prettiera, ponieważ z Prettiera też będziemy korzystać, więc warto, żeby wzajemnie te dwa pluginy się uzupełniały. WebStorm domyślnie ma zainstalowany ESLint i tak naprawdę i bez tego pilnował niejako na przykład nieużywanych zmiennych, czy też innych reguł. Tak jak tutaj, jeżeli sobie najadę od razu, widzę, że ta zmienna jest nieużywana akurat, jeżeli ją usunąłem, ale warto zdefiniować te zmienne tak, żeby były one dostępne dla wszystkich pracujących przy projekcie. Kolejna biblioteka to Prettier. Prettier jest narzędziem, które dba o poprawne formatowanie naszego kodu. Zaletą Prettiera jest to, że może także poprawiać nasz kod w locie, na przykład po Ctrl S. To też sobie za chwilę zrobimy. Ale żeby zacząć, musimy dodać Prettiera do naszych dev dependency.
Tutaj podobnie jak w ESLincie musimy stworzyć plik konfiguracyjny, w którym zdefiniujemy, jakich zasad będziemy przestrzegali. Do tego warto też pobawić się na stronie Prettier.io, do której link będziesz miał w komentarzu. I tutaj łatwo zauważyć, jaka konfiguracja da nam jakie skutki. Na przykład, jeżeli zmienimy sobie tutaj na 100, to szerokość jednej linii będzie na 100 znaków. Podobnie tab width jest to szerokość wcięcia. Kolejna flaga to czy chcemy użyć tabów, czy chcemy może użyć spacji. I jak sobie tutaj sprawdzisz, są też inne flagi, które w zależności od zaznaczania, oczywiście możesz tutaj kod sobie potestować. Na przykład ja sobie napiszę i jeżeli sobie zaznaczę flagę single quote, mój cudzysłów zostanie zamieniony na pojedynczy. I tak tutaj można się pobawić, a my stwórzmy sobie plik konfiguracyjny do naszego Prettiera. Plik ten powinien mieć nazwę Prettier rc. Warto pamiętać także o dodaniu pliku Prettier ignore i od razu to zróbmy, żeby o tym nie zapomnieć. A my w naszym Prettier ignore chcemy tak naprawdę pomijać folder build, ponieważ on jest zbudowany jako mimifikowany folder i nie chcemy, żeby nasz Prettier go sprzątał. Dlatego w nim dodajemy sobie build jako folder, który chcemy ignorować, a tak naprawdę chcemy, żeby nasz Prettier ignorował. Ja z przyzwyczajenia używam takiego pliku konfiguracyjnego dla Prettiera, czyli szerokość linii na 100 znaków, wcięcie taba to 2, arrow parens to flaga, która pozwala nam, jeżeli chcemy zrobić funkcję na przykład taką, to jeżeli mamy jeden argument, to nie musimy używać nawiasów, tak w skrócie. Trailing comma S5 to takie trochę drukuj przecinki i średniki tam, gdzie to możliwe, czyli to właśnie to pilnuje nam naszych średników na samym końcu i single quote to już znasz. Zostawię to teraz tak niedokładnie poukładane, żeby pokazać Ci, jak działa Prettier. Warto też ustawić sobie w ustawieniach naszego IDE, aby po Ctrl S ten Prettier zawsze się wywoływał. Ja tutaj mam ustawioną tą flagę dla wszystkich plików typu JS, TS, JSX, TSX i dodałem sobie jeszcze SCSS-y. Sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Jak widzisz, powiedzmy, że nie zadbałem o nasze style. Nawet jeżeli popełnię jakiś błąd, to po kliknięciu Ctrl S mój plik zostanie poprawiony. Można przejść po wszystkich plikach i zrobić jakieś zmiany tak, żeby Prettier je posprzątał, ale można też to odpalić dla wszystkich plików komendą npx.
Wystarczy, że napiszemy npx prettier write. Prettier powinien przebiec po wszystkich plikach i poprawiać nasze błędy. Podsumowując, mamy dodany ESLint, który pilnuje niejako standardów, których musimy używać, oraz Prettier, który poprawia nasze błędy albo nas po prostu o nich informuje. Ja to ustawiłem na każdy Ctrl S, więc powinno to wystarczyć, ale warto także zadbać o walidację naszego kodu podczas commitu. Tak naprawdę to najważniejszy moment, w którym powinniśmy się upewnić, że nasz kod jest dobrze zwalidowany i posprzątany z niepotrzebnych rzeczy, ponieważ to będą widzieli inni i to zostanie w naszym repozytorium. Dodatkowo warto, żeby nasz linter i Prettier odpalały się tylko i wyłącznie na plikach, które zmieniliśmy. Do tego będziemy mogli użyć dwóch narzędzi: Husky oraz lint staged. Husky to narzędzie, które pozwoli nam na odpalenie tak zwanych pre-commit git hooks, czyli zdefiniowanych przez nas skryptów, które zadecydują o tym, czy nasz commit przejdzie, czy nie. My właśnie tutaj będziemy chcieli wywołać nasz Prettier i linter, a lint staged uruchomi ESLint tylko dla tych plików, które są dodane do commita. Tak więc dodajemy sobie nasze dwie biblioteki do dev dependency. Później musimy zainstalować Husky'ego i jak widzisz, robimy to komendą npmx husky install. Kolejna metoda to ustawienie skryptów oraz dodanie pre-commita, który tak naprawdę będzie wywoływał lint stage. Jak widzisz, to wszystko stworzyło nam folder Husky, który jest odpowiedzialny za nasze git hooki, które będą się wywoływały. To, co nam pozostało, to w naszym package JSON dodanie informacji o naszym lint stage. Przed naszym Prettierem chcemy także, żeby wywołał się nasz ESLint, więc musimy dodać jeszcze jedną linijkę, tak żeby po wszystkich plikach przebiegł ESLint. Moglibyśmy tutaj dodać JS i TS, ale chcemy, żeby po wszystkich leciał i je ewentualnie poprawiał. Także tutaj możemy sobie popsuć kilka elementów i zobaczymy, co się wydarzy, kiedy zrobimy w nich commit. I teraz sobie zrobimy git commit. Może napiszmy test ESLint and Prettier. Jak widzisz, Prettier wykrył, że nie mamy żadnych zmian na stage'u, więc musimy je dodać. I teraz możemy stestować działanie naszego Prettiera i lintera.
Wystartowały pre-hooki i nasz commit udało się zrobić. Zobaczmy, co się stało w kodzie. Zmiany w naszym kodzie znikły, a na ich miejsce pojawił się czysty, poukładany kod. Myślę, że na ten odcinek to wszystko i w następnym odcinku wreszcie będziemy mogli zająć się stylowaniem naszej aplikacji. No i wreszcie przejdziemy do routingu. Jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę i oczywiście zasubskrybuj mój kanał. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do zobaczenia.